Niewątpliwie są to te wszystkie usługi, które pozwalają oferować kompletny dostęp do rynku kapitałowego w sposób cyfrowy. Najlepszym przykładem na sukces takiego podejścia jest amerykański dom maklerski Robinhood, który zanotował w ubiegłym roku ogromny napływ klientów. Jeżeli chcielibyśmy sklasyfikować takie usługi, to na pewno będzie to zautomatyzowane doradztwo inwestycyjne, czyli robo-advisory. Na pewno będzie to cyfrowy onboarding, który umożliwia zawiązanie relacji z instytucją finansową bez wychodzenia z domu, czy oferowanie oprogramowania w chmurze. Akurat tak dobrze się składa, że wszystkie te usługi oferowane są przez Asseco, a bez ich skutecznego wdrożenia trudno jest mówić o powodzeniu jakiegokolwiek projektu realizowanego w instytucji finansowej.